Dla wszystkich relacji duchowych, bliźniaczych płomieni, bratnich dusz jest to czytanie na ten moment, aktualizacja. Masz taką relację, wiesz, czym to się wiąże, ja tego tłumaczyć nie będę, jakie są różnice między bliźniaczymi a bratnimi. Po prostu czujesz coś nadzwyczajnego, czujesz, że ta relacja jest inna od wszystkich. Ciężko być razem, ale ciężko też się rozstać, albo inaczej robicie wszystko, żeby się rozstać, a jednak nie możecie, albo inaczej tak ciągnie i takie jest silne przyciąganie, że jesteście w szoku, dlaczego i po co to wszystko się dzieje. To jest dla Was. Tak w skrócie <laughs> powiedziałam. Efekty uboczne. Tak. Jak można to rozpoznać. Ale właśnie tutaj nie będę wchodzić w szczegóły, jak która relacja wygląda i co się z tym mierzy, tylko będziemy wchodzić na odczucia, emocje, myśli, pragnienia, ukrywane jakieś tajemnice tej osoby względem ciebie. Także myśl teraz o tej osobie, skupiaj się bardzo mocno na niej, popatrz na jej zdjęcie. Ja postaram się szybko wybrać obiekty, ale na ten czas zamknij oczy i w jednej sekundzie wybierz obiekt, jak już rozłożę obiekty, nie wcześniej, dobrze? Zamykamy oczy. Dosyć głęboko tutaj sięgnęłam po obiekty. I mamy tak, otwórz oczy. Obiekt numer 1 Cię przyciągnął, czy obiekt numer 2, czy obiekt numer 3? Dla osób z YouTube, którzy mówią, że nie widzą tego obiektu numer 3, proszę sobie nacisnąć taki prostokąt w prawym dolnym rogu ekranu i automatycznie każdy film nagrywany pionowo będziecie mieć rozwinięty. To jest najlepiej zrobić na samym początku filmu. Tak, dobrze. Który Cię przyciągnął w jednej chwili? 1, 2 lub 3. Jedna osoba, jeden obiekt. Tak, żeby nam się nie powtarzało, od razu mówię. I pamiętajcie, są to czytania dla wszystkich osób, które mają pozytywną energię i które subskrybują, obserwują mój kanał. Obojętnie, gdzie się znajdujecie. Jasnowidząca Ursa jest na TikToku, Jasnowidząca Ursa jest na YouTube, tylko są te dwa miejsca i nigdzie więcej tego nie ma. Na TikToku mamy już 11 tysięcy obserwujących, na YouTube 4,4 tysiąca obserwujących na dzień dzisiejszy i żaden inny kanał tego nie ma. To jestem tylko ja. <laughs> Na TikToku zaraz będzie <laughs> tutaj ogłoszony konkurs na 11 tysięcy, bo co 1000 subskrypcji, czy też obserwacji robię takie konkursy. Także ogłoszę niedługo, może jeszcze zdążę, jak nie dzisiaj, to jutro. Dobra, zaczynamy. Co ta osoba o tobie myśli?
Bliźniacze płomienie, bratnie dusze. Co ta osoba o tobie myśli? No ona jest tobą zafascynowana, same pozytywy myśli o tobie. No i wręcz ma tobie jak najlepsze zdanie. Co ona do ciebie czuje? Tutaj cały czas jest przesyłana energia w twoją stronę. Ciepłe, otwarte serce. Pamiętajcie, jeżeli to, co mówię, nie pasuje do tamtej strony, mogę mówić również o tobie, bo to jakby idzie w obydwie strony przy takich połączeniach duchowych. Może tak czasami być, ale mam nadzieję, że mówię o tej osobie. Otwarte serce, przesyłana miłość, to serce cały czas jest ciepłe, gorące w twoją stronę, w uczuciach to mamy i to czuję z tego obiektu. Dalej. Co ona ukrywa przed tobą? Zmartwienia, lęki, strach. Zamartwianie się. Zamartwianie się o przyszłość swoją bądź o waszą wspólną przyszłość, w zależności od tego, jaką macie sytuację. Ona by chciała tutaj bardzo dużo zmienić, a na razie nie może. Gdzieś jest zatrzymana w jakimś miejscu, w jakimś momencie swojego życia i to ją martwi. Chciałaby zupełnie inaczej żyć. Lecimy dalej, kochani. Co ona planuje w najbliższą stronę? Wyjść z tobą gdzieś, spotkać się z tobą, zaoferować ci coś, coś zaplanować z tobą. To by chciała na pewno. Przyszłość między wami, spotkanie intymne. Spotkanie intymne, bliskość, namiętność, chemia. A jak nie możecie się spotkać, to bardzo silna energia przesyłana na odległość. Bardzo silna, która może któregoś z was bardzo mocno uzdrawiać. Jakie są objawy przesyłanej energii na odległość, która idzie z poziomu serca, czy też z poziomu myśli, obojętnie, czy też bardzo silnie, jeżeli mamy do czynienia z osobą, która bardzo mocno działa seksualnie na drugą osobę z poziomu czakry sakralnej. Jak ona działa? Otóż druga osoba, która to wysyła bądź przyjmuje, nie, ta osoba, która to przyjmuje, będzie miała tak, że będzie na przykład chudła, będzie miała więcej siły do działania, będzie rozpromieniowana, będzie czuła, że się uzdrawia. Ale czasami jest też tak, że nawet jeżeli mamy do czynienia z osobą, która jest zablokowana, to nasze wysyłane myśli i odczucia i nasze otwarte serce wysyłana energia w stronę tamtej osoby, nawet jeżeli ona jest zablokowana, to wraca do nas. Tak samo z tamtej strony, jak ona będzie miała otwarte serce, też to będzie wracało do niej, bo jakby wy jesteście w jednej cząstce duchowej połączeni ze sobą bardzo mocno, tak? Dlatego wasze dusze sobie teraz przypominają, czym tak naprawdę jest bezwarunkowa miłość. Dla bratnich dusz wysyłane jest to po to, żeby te bratnie dusze Zrobiły swoją robotę. To, co sobie gdzieś tam ustaliły na poziomie duchowym, żeby one to przerobiły, żeby cel ich poznania wszedł w życie tutaj ziemskie. Także mamy tutaj dwie różnice. Ale dobra, lecimy dalej. Przyszłość między Wami jest taka, jaka powiedziałam, a jaka jest rada? Praca nad sobą. Ktoś z Was musi bardzo, bardzo mocno popracować nad sobą. Co i jak. Wam też dam promocję. 50 zł za pół godziny rozmowy ze mną. To jest po prostu, nie macie, nie znajdziecie nigdzie taniej <laughs> takiej oferty sesji prywatnej. Oczywiście w sesjach prywatnych używam swoich kart, karteczek, swoich narzędzi. Oczywiście to też co przychodzi z jasnowidzenia, jasnosłyszenia, że i tutaj jest fajne połączenie. Także 50 zł za pół godziny mogę dać Ci do dopowiedzenia tego obiektu pierwszego, jeżeli ktoś z Was chce pomyśleć nad tym właśnie, co tu ma do przepracowania i co by mu dało tą ulgę, ewentualnie co by go popchnęło dalej w kierunku własnej przyszłości, własnego życia, tak? Ewentualnie co by trzeba było zrobić, żeby ten cel tej duszy wypełnić. Zostawiam to tak, jak jest. Kto z Was będzie chciał, to proszę się kontaktować do mnie przez... No tu znajdziesz. Jak poszukasz, to znajdziesz numer telefonu do mnie, bo my nie możemy podawać w komentarzach numeru telefonów. No niestety. Także tu jest ochrona, nawet ja prowadząc tutaj konto firmowe na TikToku jest tutaj, jak wejdziesz w moje zdjęcie profilowe, to masz taką ikonkę w bio, telefon do mnie, wtedy najlepiej jest napisać do mnie SMS, wiadomość na numer telefonu albo na WhatsApp. Jeżeli ktoś z Was jest na YouTube, to w opisie filmu macie numer telefonu do mnie. Opis pod filmem, rozciągnąć sobie, tam jest numer telefonu do mnie, ewentualnie informacje kanału. No niestety nie możemy podawać numerów telefonów, no nie wiem, taka jest tutaj polityka prywatności i zasady, także musimy je pilnować. Ale kto z Was będzie chciał, skorzysta z tego. Daję taką opcję. To jest jak za darmo. <laughs> To jest jak za darmo, 50 zł za pół godziny gratisowo, minus 50% to jest, normalnie kosztuje 100 zł, teraz jest minus 50, daję Wam, bo zbliżają się walentynki, tak jak mówię, jest nowy rok i każdy z Was chciałabym, żeby sobie miał poogarniane sprawy romantyczne dla Waszego dobra, po prostu zwyczajnie. Ja od tego jestem, przekazuję informacje, można ze mnie korzystać w taki sposób. Jak ktoś z Was ma taką potrzebę, to proszę się do mnie zgłosić. Dobra, dziękuję Ci ślicznie, pozdrawiam, do kolejnych filmów, pa pa. No i tutaj mamy sytuację, która mówi, że bardzo dużo tutaj jest albo energii, bo mamy dwa ametysty aż. I też mamy pokazany jaspis dalmatyńczyk.
Nie wiem, trygon powietrza może ściągnęłam kogoś, kto jest bardzo teraz zapracowany, kogoś, kto cały czas myśli o sprawach finansowo-zawodowych, zwłaszcza że tu jest z tyłu też bryłka pirytu, złota bryłka pirytu. Więc sprawy finansowo-zawodowe tutaj też między Wami są bardzo ważne. Nie wiem dlaczego, ale tak się pokazało. Dwa ametysty mogą oznaczać, że tutaj ktoś z Was jest na etapie uzdrawiania, albo ktoś przechodzi chorobę, rekonwalescencję, albo jest jakiś problem ze zdrowiem, albo chodzi o zwykłe przejście tutaj właśnie tego procesu uzdrawiania. Ale dobra, pytamy. Tutaj powiedziałam wszystkie możliwe scenariusze, dlatego że jest to czytanie ogólne, dlatego podpowiadam, jakie mogą być scenariusze. W czytaniu prywatnym oczywiście to już wiadomo, koncentrujemy się na tym, na tym i na tym. Dobra, co ta osoba o tobie myśli? Ona jest tak zapracowana, ona jest tak skupiona na tych sprawach bytowych, że ona teraz nie myśli o tobie. Nie wiem dlaczego. To już wy macie różne sprawy. Co ona do ciebie czuje? Mamy tutaj otwarte serce. Ktoś z was wysyła cały czas, czy ty, czy tamta osoba, silną energię z poziomu miłości, z czakry serca, więc mamy tutaj przesyłaną energię. A jak to jest na poziomie jej ego? Może dopytam, bo tego jeszcze nie robiłam nigdy wcześniej. Co ona czuje na poziomie swojego ego? Ona nie żyje tymi uczuciami do ciebie na co dzień. To jest bardzo silne tutaj połączenie na poziomie duchowym, gdzie ona nie musi tym żyć na poziomie teraz, w tym momencie, na poziomie ziemskim. Nie musi tym żyć. To jest tak jakby puszczone. Jest otwarte serce i jest to puszczone. I ona nie musi bardzo mocno teraz na poziomie serca tym żyć. I nie musi być teraz bardzo taka romantyczna, wylewna. Rozumiesz, o co mi chodzi. Na tym tutaj chcielibyśmy się teraz skupić. Co ona przed tobą ukrywa? Ma tutaj jeszcze jakieś inne osoby wokół siebie, z którymi ma kontakt, ma rozmowy, ewentualnie jeżeli wy mówicie, znaczy tutaj dwójeczka nie mówi, ale jeżeli dotyczy to jakiejś osoby, którą poznałaś, poznałeś w internecie, czy na jakimś profilu randkowym, czy wokół was jest bardzo dużo ludzi, są tutaj jeszcze inne osoby, inni ludzie, którzy gdzieś działają na tą osobę i no też czasami mogą ją rozpraszać w taki sposób, że ona nie jest skupiona na jednym człowieku w kwestiach romantycznych, tylko że tam może być więcej takich osób. Może tak być. Może tak być. Ale to byście wiedzieli. Tutaj dwójeczka by wiedziała, czy tak jest, czy tak nie ma. To jest ukryte, ale ja myślę, że ktoś z was się może tutaj Domyślać, po prostu zwyczajnie domyślać, że tak może być. Co ona planuje? Spotkać się z tobą, zaproponować ci, wyjść z tobą gdzieś, zrobić coś wspólnie razem z tobą. Ale tutaj jest kwestia uzdrowienia, nie wiem czemu bardzo ważna. Nie wiem, czy ty masz wyzdrowieć, czy ona, czy wy oboje macie tutaj jakiś temat uzdrowienia w swoim życiu teraz jakby zaznaczony, że teraz jest ważny, czy rekonwalescencji, czy właśnie czy wśród bliskich jest ten temat bardzo ważny. No nie wiem, w każdym bądź razie to się tutaj pokazuje. Przyszłość między wami. Bliskość, namiętność, seksualność, ewentualnie jeżeli wy nie możecie się spotkać albo wy macie jakieś tutaj blokady, problemy, żeby tutaj doszło do tego spotkania, to może być bardzo silna przekazywana energia właśnie ta seksualna, stąd ja to czuję. Jaka jest rada? Puść kontrolę. Puść kontrolę, nie myśl, nie martw się, nie przejmuj się, wyjdź z energii takiej, zacznij celebrować życie, zacznij się cieszyć z życia. Kobieta powinna wejść w swoją energię żeńską, mężczyzna w energię męską. Dbać, cieszyć się, ogarniać swoje sprawy i ogarniać sprawy finansowe. Ten piryt, on nie pokazał się bez przyczyny. Jeżeli masz problemy, martwisz się na ten temat, zastanawiasz się, czy dasz sobie radę. Ktoś z Was, jeżeli weźmie się za robotę, da radę, ogarnie wszystko. Ktoś z Was ma też marzenia związane ze swoją przyszłością i te finanse są bardzo ważne, więc dla tych z Was, dla których jest to bardzo ważne, proszę postawić teraz na to. Ta osoba, jeżeli będzie miała możliwość wbicia się w Twoją energię na takiej zasadzie, że Ty przestaniesz uporczywie o niej myśleć, przejmować się, zastanawiać albo żyć jej życiem, ona po prostu przejmie inicjatywę. To tylko to trzeba byłoby zrobić i w międzyczasie stawiać na wszystkie sprawy, które są teraz dla Ciebie ważne. I obojętnie jak wygląda ta relacja, czy Wy mieszkacie razem, czy Wy macie związek na odległość, czy Wy nie macie kontaktu, ta rada jest dla Ciebie bardzo, bardzo ważna. Tak. Dziękuję, dziękuję, ślicznie przytulam bardzo mocno, wszystkiego co najlepsze Ci życzę. I obiekt numer 3. Ale ja nie chcę związku. Albo chcę. Nie chcę związku, albo chcę. Ktoś jest w związku i albo chce, albo nie chce, albo między wami. No patrzcie, no karty, znaczy karty, te obiekty mówią o czwórce. Zawsze mówię te kanciaste, które mi wylatują, to jest czwórka, to jest związek, rodzina, sprawy ważne, sprawy fundamentalne. No ale jakby nie było, o, to jest chyba labradoryt. On stoi w przeszłości. Ta wieżyczka jest ustawiona trzonkiem w przeszłości.
Byliście razem, a już nie jesteście. Ktoś zastanawiał się, czy ma wejść w związek, albo ktoś ma inny związek. Sprawy związkowe mogły tutaj Wam troszeczkę, tematy związkowe mogły Wam troszeczkę tutaj zamieszać sprawę. Dobra, już nieważne co z obiektów. <clears throat> Lecimy z tematem. Z jasnowidzenia, jasnoczucia. Co ta osoba o tobie myśli? I patrz, niesprawiedliwość. Niesprawiedliwość. Albo w jej życiu, albo wobec ciebie, albo w ogóle między wami ogólnie. Niesprawiedliwość. Ona myśli, że jest tutaj, coś się dzieje, jest to wszystko niesprawiedliwe. Nie tak powinno być, nie tak to wszystko miało wyglądać, nie tak to sobie wyobrażałam, wyobrażałem. Takie słyszę słowa. Co ona do ciebie czuje? Tu jest bardzo mocno, najwięcej ze wszystkich obiektów tych dwóch wcześniejszych, tu jest bardzo mocno otwarte serce. Serce, które cały czas wysyła energię miłości. Tylko nie wiem, czy to chodzi o poziom duchowy, z którego ja teraz czytuję, czy z poziomu ego, czy z poziomu właśnie własnych uczuć na poziomie czakry serca. Nie mam pojęcia. No jest ten zielony, on też odpowiada za czakrę serca. Możemy to połączyć, ale ja czuję tutaj bardzo takie ogniste serce, które aż widzę w oczach, jak wybuchy na słońcu, nie? Wybuchy tej plazmy. To tak samo tutaj czuję, że z tego serca aż wybucha taka plazma w twoją stronę. Pamiętajcie, ja mówię do wszystkich z Was, którzy macie kontakt. Dla osób, które nie mają kontaktu od 2 tygodni do 2 lat jest zupełnie inny film. Wcześniej sobie poszukać, zobaczyć. Lecimy dalej. Co ona przed tobą ukrywa? Ona się czuje niesprawiedliwie potraktowana, ona się czuje niedoceniona, ona czuje się niedowartościowana, ona się czuje przez ciebie albo w ogóle w życiu bardzo nisko, taka jakby upadła w swoim samopoczuciu, upadła w swoim, nie wiem, takim poczuciu własnego szczęścia i też poczucia własnej wartości. Bardzo nisko upadła. Mimo to, patrz, to serce dalej tu wysyła tą energię. Kto to jest? Nadzwyczajna osoba według mnie. Co ona planuje w twoim kierunku? Bo co ukrywa, to już powiedziałam, tak? Takie bardzo niskie samopoczucie. Co ona planuje w twoją stronę?
No planuję z tobą porozmawiać, odezwać się, abyście coś porozmawiali, o czymś przegadali coś, zaplanowali coś albo powiedzieli tutaj, nie wiem, czy ty, czy wy oboje macie wspólnie sobie tutaj coś uzgodnić, co dalej między wami, bądź co teraz się między wami dzieje. Weź mi to wszystko wytłumacz, opowiedz. Ona by to chciała, ona by chciała po prostu wiedzieć, na czym chyba stoi. No tak to mi się wydaje. Przyszłość między wami, spotkanie, bliskość, namiętność, ewentualnie, jeżeli nie jest możliwe spotkanie, bardzo silna energia seksualna, która może uzdrawiać was obydwóch albo jednego z was bardzo silnie, objawy wysyłanej energii seksualnej, poczucie takiego podniecenia w ciele, chudnięcie, poczucie uzdrowienia mimo chorób czy złego samopoczucia, uzdrowienia, poczucie takiego blasku w sobie, chęci na działanie, więcej energii w sobie. Jeżeli ktoś o nas myśli, mogą nam mrowieć usta, czerwienieć uszy, policzki. Możemy czuć coś w ciele, właśnie takie fale w ciele, one się mogą rozkładać w różnym miejscu, w zależności od tego, która czakra to przyjmie najmocniej. Zazwyczaj jest to czakra splotu słonecznego, tak zwany obszar kundalini, ewentualnie czakra sakralna. To w zależności od tego, która czakra to przyjmuje najmocniej. Ale proces uzdrawiania tutaj u któregoś z Was mocno trwa. Jeżeli Wy macie ze sobą kontakt, czy jesteście ze sobą razem, no to w przyszłości mi się pokazuje taki scenariusz bliskości, fizyczności, namiętności, tak? Jaka jest dla Ciebie rada? Praca nad sobą. Ktoś z Was przestał pracować nad sobą, albo druga wersja, tak obrósł w piórka, że mu się wydaje, że już wszystko miał zrobić, co zrobił. I że już wszystko jest okej. I że jedyne, co tutaj się nie udaje, to właśnie to jest takie zamiatanie. Fajne to jest takie powiedzenie, zamiatanie problemów pod dywan albo zrzucanie winy na kogoś innego niż ja. I ktoś z Was zaprzestał pracy nad sobą, zaprzestał pracy ewentualnie nad tą relacją czy nad tym związkiem. A tutaj jest powiedziane, no kiedy to wreszcie zrozumiesz, że trzeba zacząć to robić. Jeżeli zależy Ci na tej osobie i chcesz, żeby ta osoba dobrze się czuła, bo uważam, że chyba tutaj nikt nikomu złego tutaj czegoś nie zrobił, proszę zacznij pracować nad sobą, tak samo nad tą relacją.
Jeżeli uważasz, że ta osoba się nie nadaje do związku i po prostu nie da rady tutaj pociągnąć dalej, stąd ona tak się może teraz czuć, zacznij pracować nad sobą. Czego nie robimy w relacjach bliźniaczych płomieni bratnich dusz? Nie wysyłamy sobie negatywności. Negatywne myśli o tej osobie, negatywne podejście do tej relacji. Czy to relacji bliźniaczych, czy bratnich dusz, zawsze będzie na poziomie duchowym połączenie działa w taki sposób, że nawet jeżeli ty pomyślisz negatywnie o tej osobie, znienawidzisz ją za coś, nawet przez sekundę, albo pomyślisz sobie, co tu się w ogóle dzieje, kto to w ogóle jest, potraktujesz ją negatywnie, czy nawet pomyślisz sobie, Boże, ona jest toksyczna, czy toksyczny, momentalnie to wszystko się obraca przeciwko tobie, bo w połączeniach duchowych my możemy się uzdrawiać, my możemy się wzmacniać, my możemy rosnąć, my możemy sobie przesyłać energię miłości, możemy promienieć, a jeszcze jak są spotkania, bliskość, to już w ogóle dzieją się cuda, ale tak samo również działa to w drugą stronę. Negatywne myśli, negatywne nastawienie, ktoś gdzieś coś powie, ktoś gdzieś negatywnie na kogoś się skieruje, to wszystko wraca do ciebie, do ciebie. Jeżeli masz gdzieś wrogów, masz gdzieś osoby toksyczne wokół siebie, które zachowują się w sposób toksyczny, też zastanów się, czy ktoś z Was nie ma czegoś do przerobienia, ewentualnie jeszcze komuś wybaczenia, przepracowania czegoś, może nawet z przeszłości albo z teraźniejszości. Co psuje najbardziej relacje duchowe bliźniaczych płomieni, bratnich dusz? Wcinanie się osób trzecich. W jakikolwiek sposób, czy świadomie, czy nieświadomie, to wszystko psuje. To rozprasza wasze połączenie, wasz connecting i wasze takie, no bo to jest takie boskie połączenie, tak? To zwłaszcza dla relacji bliźniaczych płomieni to mówię. Dla relacji bratnich dusz każda osoba, która się wtrynia między wami i próbuje wam doradzić, nie znając tutaj wyższego celu tego związku czy tej relacji, również potrafi zburzyć to wszystko. Także bądźmy odpowiedzialni za siebie i bądźmy odpowiedzialni za relacje i związki z ludźmi, z którymi to budujemy, te więzi budujemy, a nie przerzucajmy odpowiedzialności albo nie przerzucajmy sytuacji dziwnych, ciężkich na osoby trzecie. Jedyne, co możesz zrobić tak naprawdę, jeżeli chcesz coś uratować, przedyskutować, a nie masz już siły, cierpliwości, albo nie masz do tego narzędzi, albo ta osoba też nie chce wyjść z taką ręką zgody w twoim kierunku, to możemy się udać do specjalisty, tak? Mentoring dla par, psycholog dla par, terapia dla par, jedna sesja, dwie sesje, trzy sesje i dzieją się cuda.
W większości par, gdzie nie dochodzi do dobrej komunikacji, powodem jest to, że ludzie przestają rozmawiać między sobą, a zaczynają rozmawiać w swoim towarzystwie na tematy, które łączą tych dwoje ludzi i które powinny być między tymi dwojgiem ludzi załatwiane. Tak. Druga sprawa, jeżeli ja nie mówię o takich rzeczach i wy macie super komunikację, albo wy wiecie, o co chodzi, albo wy dokładnie już przerabialiście wszystko, bardzo tutaj proszę o to, aby ktoś z Was zaczął być świadomy tego, kim jest i w jakim kierunku chciałby iść i świadomy własnego rozwoju. Tutaj dla trójeczki ja daję promocję minus 50% na czytanie półgodzinne. Kto będzie chciał, się do mnie zgłosi, powie właśnie jaki film, jaki obiekt, czyli ze 100 zł obniżka na 50 zł. Te ceny są stałe od kilku lat. U mnie to jest 200 zł za godzinę, 100 zł za pół godziny. Mimo podwyżek ja tego nie zmieniam, bo tutaj chodzi o to, jak ja cenię swój czas. I nie zmieniam. Czasami traficie na jakieś promocje, rzadko, ale trafiacie. Tak jak teraz tutaj daję Wam tą promocję, dlatego że ktoś z Was, kto chciałby coś zmienić w swoim życiu, a czuje, że utknął, albo nie wie, jak dalej iść, albo bardzo obrósł w piórka, a zaczęło mu się jakby nie układać w życiu, proszę się ze mną skontaktować, dopowiemy, przeczytamy, zrobimy analizę taką partnerską i sprawdzimy co i jak. 50 zł, pół godziny. Taniej nigdzie nie dostaniecie. <laughs> To mówię od razu. Taniej nie ma nigdzie takich sesji na odległość. Telefon znajdziesz do mnie tutaj, jak poszukasz, i najlepiej napisać do mnie wiadomość na telefon bądź WhatsApp. Jeżeli jesteś na TikToku, to pod zdjęciem głównym masz telefon do mnie. Jeżeli jesteś, czy też w opisie tego filmu, jeżeli jesteś na YouTube, w opisie filmu jest numer do mnie, bądź w opisie kanału jest numer do mnie. Ja mam tylko dwa kanały na TikToku, na YouTube o tej samej nazwie, Jasnowidząca Ursa. Nie mam innych kont. Jasnowidząca Ursa na TikToku 11 tysięcy obserwujących, Jasnowidząca Ursa na YouTube w tej chwili 4400 osób subskrybujących kanał, tak. Więc nie mam innych kont. Proszę się tutaj do mnie odzywać, pisać. W czytaniach prywatnych zawsze używam własnych narzędzi, własnych kart, własnych karteczek. Działam tak już od 2019 roku, czyli już nam leci 6 lat.
I kochani, też z jasnowidzenia, z usłyszenia przychodzą różne, różne przekazy. Tak, także kto z Was chce, oczywiście też jako uzdrowiciel reiki, też uzdrawiam automatycznie podczas rozmowy. Mama była uzdrowicielką moja, jestem też uzdrowicielką. W trakcie każdego czytania, nawet ogólnego, mam taką moc. Ponoć jest to sprawdzone wielokrotnie. <laughs> Słyszałam też, że niektóre osoby sobie włączają mój głos przed spaniem i działam bardzo usypiająco, uspokajająco. To też jest fajne. Może zacznę nagrywać Wam zupełnie inne tematyczne filmy, <laughs> tylko z moim głosem. Także mam też certyfikat Reiki na razie pierwszego stopnia, ale wszystko idzie w dobrym kierunku. Kto z Was będzie chciał, ten skorzysta. Nie mam żadnych uzależnień. Jestem z Bogiem. Jestem bardzo uduchowioną osobą i wierzącą. Bardzo wierzę w Matkę Boską wiele razy. Modlitwa do Matki Boskiej uratowała mi życie i moim dzieciom też w sytuacjach różnych ciężkich. No, uważam, że jestem osobą, która może komuś naprawdę wskazać jakąś tutaj drogę, a już jak ktoś z Was z tego skorzysta, to już każdego z Was jest sprawa indywidualna. Oczywiście czasami się nie da na siłę pomóc i tego nie robię, ale jeżeli ktoś się zgłasza, to proszę. No co to, 50 zł dzisiaj to jest ile? Kilka paczek chrupków, <laughs> trzy paczki papierosów. No oczywiście nie palę ani nic takiego, ale znaczy nie muszę palić. O, nie jestem uzależniona od papierosów, ale byłam wiele lat, natomiast nie jestem. I słuchajcie, no macie taką możliwość skorzystania z mojej pomocy, czy tam moich wskazówek, to kto z Was będzie chciał, ten skorzysta. Dla osób, które nie chcą nic zmieniać, to nic nie zmieniacie, no proste. I po prostu żyjecie sobie dalej. Tak, także ja Ci życzę wszystkiego dobrego, ściskam bardzo, bardzo mocno. Do kolejnych filmów, pozdrawiam Cię.